Cześć moi drodzy, ja Was zapraszam na kolejny materiał z cyklu Szpany i Dzbany, w którym podsumowujemy ostatni tydzień w świecie technologii, opowiadając o tym, co nam się podobało i co nam się nie podobało. Nie przedłużajmy więc, zaczynamy. A zaczynamy od informacji, które dotarły do nas od Netflixa. Po pierwsze, Netflix po raz pierwszy przekroczył liczbę 200 milionów subskrybentów. No cóż, niektóre firmy przez pandemię koronawirusa raczej nie cierpią, a wręcz <laughs> notują coraz większe zyski. Do takich firm należy Netflix, który czerpie z tego, że siedzimy w domach i czasami nam się nudzi, więc włączamy kolejne seriale i filmy. Druga informacja jest taka, że na Netflixie pojawi się opcja Shuffle, czyli możliwość losowego dobierania nam treści. Jeżeli nie macie pomysłu na to, co na Netflixie obejrzeć, chcecie zdać się całkowicie na algorytm, no to taka opcja Shuffle niedługo się powinna pojawić. Artifact Studio, NZXT i Nvidia współpracują ze sobą, żeby stworzyć buty z kartami graficznymi. Tak, w podeszwie buta znajduje się układ RTX 3080, a jego działanie możecie zobaczyć na przygotowanym przez twórców materiale wideo. I na pewno zainteresują wielu fanów gamingu, którzy mają już gamingowe komputery, gamingowe monitory, gamingowe podkładki, fotele i tak dalej. Teraz będą też mogli mieć gamingowe buty, bo bycie gamerem nie ogranicza się przecież tylko i wyłącznie do naszego domu, prawda? A jak już wrócicie do domu, usiądziecie przed telewizorem i na przykład odpalicie Netflixa albo jakikolwiek inny serwis VOD, czy program w telewizji, czy grę na konsoli, to być może przyda wam się pilot do telewizora i być może akurat nadejdzie ten jeden dzień raz na kilka lat, kiedy wyczerpią się baterie. I wtedy trzeba szukać paluszków i Samsung znalazł sposób na to, żeby nie marnować paluszków do kolejnych baterii i wymyślił pilot zasilany energią słoneczną. Po prostu się zasila, jeżeli jest na słońcu i nie wymaga wymiany baterii. W ogóle nie wymaga baterii, ma wbudowany akumulator, a jeżeli żyjemy w bardzo ciemnym pomieszczeniu i nie ma tam słońca, to taki pilot możemy też doładować z portu USB. Na razie jest to koncepcja zaprezentowana na targach CES, ale kto wie, być może trafi też do sprzedaży. Kolejny szpan dla Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, który ukarał youtubera rekordową karą ponad 430 tysięcy, w zasadzie rekordową, bo też pierwszą za tego typu przewinienie. A cóż ten youtuber zrobił? Otóż namawiał na piramidy finansowe. Niejaki Damian Żukiewicz na swoim kanale YouTube'owym miał pokazywać genialne i proste sposoby na to, jak w internecie i poza nim zarobić ogromne pieniądze poprzez namawianie ludzi kolejnych do wzięcia udziału w całym tym procederze, co oczywiście jest po prostu piramidą finansową i zarabiamy na tym, że zapraszamy kolejne osoby. Do tej pory UOKiK nie karał w ten sposób youtuberów, ale stwierdzili, że takie naganianie na piramidy finansowe to jest niestety dosyć spore nagięcie prawa i kara ponad 430 tysięcy w naszym odczuciu jest jak najbardziej zasłużona.
Kolejna informacja, szpan dla prędkości internetu w Polsce. Jak donosi serwis Speedtest, przez fakt, że siedzimy w domach więcej i więcej wymagamy od naszego internetu, być może zainwestowaliśmy w lepsze łącza, być może po prostu infrastruktura idzie z duchem czasu, bo o 23% wzrosła średnia prędkość internetu w Polsce względem roku poprzedniego. Na koniec szpanów, zanim przejdziemy do tych rzeczy, które nam się nie spodobały, jeszcze o jednym wynalazku izraelskiego startupu Kornit, którzy wynaleźli sztuczną rogówkę nowego typu. Syntetyczna rogówka była już wcześniej znana, ale nie w takiej formie. Ta nowa znacznie upraszcza sposób, w jakim przeprowadza się operacje na pacjentach tracących wzrok i pozwala w znacznie bardziej bezpieczny sposób na odzyskanie widzenia, co właśnie miało miejsce z tym nowym wynalazkiem. Wzrok odzyskał 78-letni mieszkaniec Izraela. A zaczniemy od teorii spiskowej, jakoby spadał na nas plastikowy śnieg. Jedna z Polek mieszkających w Hiszpanii umieściła w internecie film, na którym pokazała, że śnieg opalany zapalniczką wcale się nie roztapia, tylko czernieje. Jakby uważała na fizyce, to Tomek Rożek nie musiałby nagrywać konkretnego materiału ukazującego i wyjaśniającego, dlaczego tak jest. Jeżeli chcecie go obejrzeć, jest na naszej stronie albo na profilu Tomka Rożka. Polecamy wam i nie wierzcie we wszystkie teorie spiskowe i jakiś chemii śnieg spadający na nas. To nieprawda. Kolejny dzban dla serwisu Albicla i osób, które go stworzyły. Może niekoniecznie dla tych, którzy wpadli na koncept, bo okej, koncepcja wolnej wypowiedzi w internecie i braku cenzury jest jak najbardziej okej, ale to, co się dzieje na Albicli, no cóż, ja tam zajrzałem, zobaczyłem setkę papieży, zmarłych ludzi, profile i tak dalej. Jest to w tym momencie plac zabaw dla wszelkiej maści trolli i domorosłych hakerów, którzy szukają dziur w zabezpieczeniach, wyciekają dane, zmieniają nazwy kont, wpisują wiadomości innym ludziom, tak żeby są widoczne jako wiadomości tych innych ludzi. No jest tam po prostu jeden wielki chaos. W komentarzach roi się od trolli, pornografii, wulgaryzmów i administratorzy Albicli widocznie sobie z tym nie radzą. Być może trzeba serwis zamknąć, pomyśleć nad tym wszystkim jeszcze raz, zainwestować jakieś większe pieniądze w zabezpieczenia i wtedy może się uda. A na razie jest jak jest. A ostatni dzban w tym tygodniu ląduje do wiceprezesa Samsunga Lee Jae-yonga, który został skazany na 2,5 roku więzienia za łapówki. Podobno wiceprezes Samsunga miał próbować przekupić samą Park Geun-hye, czyli byłą panią prezydent Korei Południowej. I ja w tym momencie przepraszam wszystkich Koreańczyków za to, że nie potrafię wymawiać poprawnie tych nazwisk. Nigdy się nie uczyłem koreańskiego. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. I tym akcentem kończymy ten tydzień. Ja mam nadzieję, że spotkamy się już niedługo w następnych materiałach. Zapraszam Was oczywiście. Lajkujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Widzimy się na Facebooku, Twitterach, Albicli, wszędzie. Wpadajcie do nas. I na YouTubie też. No, trzymajcie się, cześć.